Witamy na takiej miejscówce pod paczkomatami dosłownie. Tu tajemnicze po prostu takie tajemnicze sytuacje. Tu kontener. Tam nic nie było. Jakieś bloczki. A tutaj mamy, patrzcie, ile książek dosłownie, ale te mogą być dobre, bo już wziąłem jedną, prawda? Wziąłem jedną. O, dieta. Cała prawda o zdrowym jedzeniu i modnych dietach. Wściekły kucharz. I to już jest trzydzieści dziewięć złotych. A jak ja widzę trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no to uznaję, że książka jest godna zabrania może, prawda? Dlatego odkładamy i te wszystkie książki podkładamy. Poczekajcie. O, patrz, ile tego jest. Patrzcie, ile tego jest. To przełożymy do tego drugiego, oczywiście. Patrzcie, ile książek. Warkot, ile to kosztuje? trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt. Lecimy. Takiej draki Wrocław jeszcze nie widział. Warkot. Odkładamy, proszę. Odkładamy. Dalej, koszenia. Nieboszczyk wędrowny, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Proszę. Słuchajcie, ja to wezmę na pudełko z guzikami gwendy. Stephen King. O fuck. Stephen King to będzie sztos. No dobra, słuchajcie, patrzcie, ile tego jest. Ja to będę powoli brał, no zobaczcie sami, no. Middlesex, Jeffrey, fascynująca pod względem wyobraźni. Książka nagrodzona Pulitzerem. Ile? Nie ma, nie ma ceny. No pewnie będzie Pulitzerem to... O, czterdzieści dwa złote, proszę. Bieli, bieli, bieli to... Także tego, ojej, kamerka trochę tutaj wpadła. Będzie nagrane. Deutsch macht Spaß. O, Deutsch macht Spaß. Ludzie, dobra. O, Stephen King. Śpiące królewny. Fuck. Cztery dychy. Pięć dych taka księga. Ładne, ładne sztosy, powiem wam, coś wyrzucił. Takie księgi to my weźmiemy, no nie? Dalej, patrz, ile tego jest tutaj. Kurde, normalnie. To, co tu chciałem zobaczyć? Po Minecraft Kres. Minecraft się na pewno sprzeda. Kurwa, trzydzieści dziewięć złotych. Ludzie, trzymaj się. Zobaczymy to na przykład zaraz. O, Minecraft. Minecraft wypadek teraz. Ktoś Minecrafty zbierał. Przecież się sprzeda od razu te Minecrafty. Minecrafty się sprzedadzą. To odłożymy tam do tamtego. Co tu mamy? Gatman, no i Gatman. Śnieg na meta co? Menta co? Ale ile? trzydzieści dwa złote. trzydzieści dwa złote, także zbieramy fajny zestaw ksiąg, prawda? Pieski Tereski, ty fajne dla dzieci, pieski Tereski. Mega, powiem wam, pieski Tereski są. To ile to będzie? trzydzieści cztery złote. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Patrzcie, fajne te książki, powiem. Takie mi się podobają. Gabinet anatomii.
O, zobacz, trzy obrazy w jednym. <gasps> Jezus Maria, nie straszcie mnie tutaj. Patrzcie, normalnie są okulary trzy D. Mamy okulary trzy D, ty widzicie te, widzicie te obrazy tam w ogóle trzy D, masakra jakaś. Ła, kurde, ty dobry. Dobrze patrzę czy źle? Dobra, popatrzymy na to w domu, bo jeszcze chcemy zrobić więcej rzeczy. Ale fajne obrazy trzy D anatomiczne. Ile takie? sześćdziesiąt cztery złote. Ła, pięknie, no nie? Lecimy dalej, słuchajcie. Ja te wszystkie książki zabieram. Ja te wszystkie książki zabieram. Gorączka w świecie poszukiwaczy skarbów. czterdzieści złotych, mega. Bierij. Dobra, bierzemy te książki od razu tu. Wzgórze Wisielców. Wzgórze Wisielców, widzicie? Też pewnie. czterdzieści dwa złote Wzgórze Wisielców, ale sztosy. To już w tych książkach jest dobry, dobry, dobry strzał, wam powiem. Co tu mamy? Ekoterror żelków. Aha. Ekoterror żelków, dobre, nie? dwadzieścia dziewięć złotych. Dobra, muszę wyłączyć i wyłączyć. No właśnie, bierzemy ekoterror. O, Boże, dobre, dobre, że bajkoterapia dla dzieci. Widzicie, to pięćdziesiąt złotych. Taka bajkoterapia. Sztosy, sztosy dosłownie. Bierzemy bajkoterapię dla dzieci. Ściana sekretów. Ściana sekretów Tana French. Te fajne są te książki. Ile? Cztery dychy. Widzicie? trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ściana sekretów. Dobra. Lecimy dalej. Fajne książki. Odziedziczone zło. czterdzieści złotych. Mega. Już tu jest w książkach już jest tysiąc złotych. <laughs> Mega. Odziedziczone zło. Odziedziczone zło. Singuladotur. Żeby to nie odziedziczyć czasami tego zła. Nutki. Dobra, zobaczymy, co tu się dzieje dalej. Zaraz patrzymy, patrzymy. Co tu jeszcze fajnego? Zamknij oczy. trzydzieści cztery, no same sztosy, trzydzieści cztery złote. Co to jest to? Kurde, czy my to pomieścimy? Baza faktów. To jest baza faktów, nie powiem wam, że mi się nie podoba. Baza faktów nie. Co bierz o nie. Tego nie bierzemy. Pytania, odpowiedzi. Ile takich pytań, odpowiedzi? Nie wiem, a fajne w sumie. Fajne w sumie, patrzcie. Tu są pytania, a tu są odpowiedzi pod tym, nie? Fajne, tu się pytasz, a tu odpowiadasz. Kurde. Dobra, najważniejsze sztosy chyba wam pokazałem, nie? Czy co jeszcze jest? A to co to jest? Ciało człowieka. Nie, ciało człowieka. Fajne ciało człowieka. Fajne, nauka. Ale nie, powiem wam, że tylko tamtych. Jak coś jeszcze fajnego wyskoczy zaraz. O, trzydzieści dziewięć złotych. Co to? Spadek. Rodzice dzieci sporo spadek. O, dokładnie.
Dobra. Może być ten spadek. Pytania, odpowiedzi. trzydzieści cztery. Jak połączyć sens życia Boga? Nie, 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 nie. Przesada gruba już. Elementarz. No. Kurde, fajne dla dzieci te książki też powiem wam. Szkoda, że się... Inspektor Krokodyl. trzydzieści dziewięć. Dobra, jak coś, to będę wiedział, to wam jeszcze powiem. Na razie się rozłączam. O, patrzcie, ile tego narąbaliśmy tutaj. Tych fajnych książek i patrzymy dalej. Co tu będzie? Mózg dziecka. trzydzieści sześć. Ty, przewodnik dla rodziców. Alvaro Bilbao. Zajebisty. Bierzemy. Co to jeszcze jest? Ona wraca na dobre. trzydzieści cztery złote. Grażyna Jagielska. Bierzemy. Opierniczyć te książki. Zaraz tu się podjedzie się normalnie transportem, bo akurat o Minecraft powstane. trzydzieści dwa. Minecraft. Wow, kompaktowe konstrukcje, normalnie wszystkie te Minecrafty bierzemy. Jebać. Detektyw pozytywka. To nie, to już. Tu może jeszcze będzie coś. Wyprzedaż duchów. Yeah. To? Też nie. Kosmos też nie. Jezus mówi. Jezus mówi. Baśnie Andersena. O, fajne. Baśnie Andersena bierzemy, nie, ludzicha? Patrzcie, stary baśnie Andersena. Wszystkie baśnie Andersena bierzemy. Bieli baśnie Andersena. Dobra, bierzemy. Dużo bajek dla dzieci. O, Minecraft. Minecraft weźmiemy. Dobra, wszystko w temacie na razie.